Cześć, witam wszystkim, wszystkich na moim pierwszym filmie. Chciałem się pochwalić świeżo zakupioną tokarką. To jest tos S trzydzieści dwa. Taka sama jak u pana Jacka. Kto ogląda, ten kojarzy. Bardzo fajna maszyna. Udało mi się kupić w niewielkich pieniądzach, dobrych. Także toczy ładnie łoże, nie jest wytarte, jest jakaś jedna setka na, na dwudziestu centymetrach różnicy, także myślę, że jak na taką starą tokarkę to jest całkiem fajny wynik. No i trochę ją tam zacząłem przeglądać, czy wszystko działa jak należy. Wygląda na to, że, że tak, smarowanie jest. Do tokarki była dołączona podtrzymka i okular. Uchwyt czteroszczękowy. Koła zębate do gitary. Może nie wszystkie, no ale zawsze to coś. Także wszystko jak na razie jest ok. A reszta się okaże w trakcie prac. Długo szukałem takiej tokareczki. Miałem z nią styczność kiedyś, ale to były tylko takie poglądowe rzeczy, a już u pana Jacka się upewniłem, że właśnie taką tokarkę na jego filmach, że taką tokarkę chcę kupić. No i udało mi się kupić za nieduże pieniądze całkiem fajną tokareczkę. Tutaj nawet widać, pokażę wam, tak mi się wydaje, nie jestem jakimś tam ekspertem, ale fabryczne ślady po skrobaniu, tak mi się wydaje, że to są fabryczne. Nie wiem, czy to będzie widać, ale myślę, że będzie widać. Wszystko jest dosyć ciasne, nic tutaj nie jest luźne. Nie wiem, czy to będzie widać, ale może no nie widać za bardzo. Światło złe.
No widać z tej strony takie o prążki. Także maszyna nie jest jakoś nadmiernie wyeksploatowana. Luz na, na wrzecionie cztery setki. Myślę właśnie go trochę skasować poprzez dokręcenie nakrętek. Dzisiaj spróbujemy, może się uda. No i mam nadzieję, że maszyna będzie chodzić. Także dziękuję za oglądanie mojego pierwszego filmu. Myślę, że będą kolejne z jakichś prac, z zakupów maszyn. To do zobaczenia.